Sponsorem transmisji jest Zakład Ceramiki Budowlanej Hadykówka. Jedyny w Europie producent w pełni ekologicznej ceramiki budowlanej.
Witam Państwa bardzo serdecznie i gorąco i zapraszam na kolejne spotkanie z Polską Żużlową Pierwszą Ligą. Dziś gościmy na torze w Rzeszowie na meczu Marmy Hadykówki z Lokomotivem Daugavpils. Ciekawa konfrontacja półfinalistów play-off poprzedniego sezonu. To piąta runda Mistrzostw Polski pierwszej ligi sezonu 2010. Drugie spotkanie Marmy Hadykówki na własnym torze. W pierwszym pokonali bardzo wysoko, rozgromili wręcz GTŻ Grudziądz. Czy z Lokomotivem pójdzie tak łatwo jak z teamem z Grudziądza? Przekonamy się już niebawem. Widać, że tor w Rzeszowie po opadach deszczu wygląda na dosyć trudny, jest bardzo mokry, no i będzie się na nim jeździło pewnie z kłopotami. Oto zestaw par tej piątej rundy. Oprócz meczu w Rzeszowie GTŻ Grudziądz podejmuje Start Gniezno, PSŻ Poznań rywalizuje z Wybrzeżem Gdańsk, a Speedway Miszkolc RKM-em Rybnik. Ciekawa kolejka. Już ten sezon nam się pięknie rozwija. Pierwsze mecze, pierwsze niespodzianki. To Mikael Max, jeden z najbardziej doświadczonych zawodników drużyny Marmy. A teraz pora na skład drużyny gości. Numer 1, Grigori Łaguta, niekwestionowany lider tej drużyny. Kiastas Podżuks, czy jak to woli Kostia Podżuks z numerem drugim. Młody jeszcze zawodnik z Daugavpils. Tego żużlowca specjalnie przedstawiać nie trzeba. Roman, poważny Rosjanin, wiele polskich klubów już zaliczył. Wiaczesław Gieruckis, to jest junior z kolei, ale w tym meczu, podobnie jak w innych, startuje na pozycji seniorskiej. Z numerem 5 wychowanek Stali Rzeszów, Paweł Miesiąc, a więc pojedzie na doskonale znanym sobie torze. Numer 6, pierwszy z juniorów, Maksim Bogdanow, kapitalny poprzedni sezon w polskiej pierwszej lidze i z numerem 7, drugi z juniorów, młodszy z braci Łagutów, Artiom. Tak wygląda więc skład drużyny z Daugavpils. Można powiedzieć optymalne Zestawienie, chociaż w składzie drużyny widnieje na przykład znany Duńczyk Charlie Giede. A to gospodarze z dziewiątką Chris Harris, to jest jeden z tych zawodników, którzy mają wprowadzić Marmę do Ekstraligi. Pierwszy sezon w barwach rzeszowskiej drużyny. Maciej Kuciapa z numerem 10. Z numerem 11 Rafał Okoniewski. Bardzo dobry początek sezonu w wykonaniu Rafała, który, przypomnę, przeniósł się z Ekstraligi oczko niżej. Z numerem 12 dzisiaj wspomniany już Mikael Max, szwedzki weteran nie tylko polskich torów. Z numerem 13 Anglik Lee Richardson. No i pora na juniorów. Numer 14 to Dawid Lampart. I z numerem 15 oto właśnie on, Ludwig Lindgren, młodszy z braci Lindgrenów, podobno będzie lepszy od brata, który startuje w Falubazie Zielona Góra i uczestniczy także w cyklu Grand Prix. No a teraz pora na przedmeczowe rozmowy w Parku Maszyn. Jako pierwszy trener gości Mikołaj Kokin. Wcześniej jeszcze jednak dane toru. Pojemność stadionu 10 tysięcy, długość toru 395 metrów, jeden z najdłuższych torów w Polsce. Rekord należy od mniej więcej roku do zawodnika Marmy Hadykówki Dawida Lamparta. A teraz przenosimy się do Parku Maszyn.
Razem z nami trener drużyny przyjezdnych, pan Mikołaj Kokins. Panie trenerze, jakie oczekiwania przed dzisiejszym meczem?
Nie wiadomo, będzie ли еще ten mecz, taka pogoda. Вот. No zobaczymy, jak będzie, to będzie. Przyjechali w najsilniejszym składzie, chłopaki chcą powalczyć, a jak tam będzie, to już zobaczymy po meczu.
No właśnie ta pogoda, ten tor jest dość grząski, jakby jeszcze popadało, myśli pan, że da się odjechać ten mecz?
No tak, pojedziemy, ile sędzia скажет, na ile biegów, tak na tyle pojedziemy. Вот.
W zeszłym tygodniu dość pewna wygrana z drużyną z Miszkolca. Podbudowało to pańskich zawodników?
No tak jest, ale no to był taki dobry trening, można сказать. Miszkolc przyjechał w słabszym składzie swoim. Вот. No chłopaki jechali jak trzeba <laughs> było jechać.
Dziękuję ślicznie.
No, dziękuję.
Dzisiaj jest w miarę możliwości przygotowany dobrze. No, w związku z tym, że tutaj deszcz gdzieś dookoła stadionu krąży, jakieś burze, no to też musieliśmy wziąć to pod uwagę, przygotowując tor, także... No ale miejmy nadzieję, że nie popada deszcz i uda nam się odjechać te zawody.
Jak przygotowani pańscy zawodnicy zapomnieli o tym zeszłotygodniowym meczu?
Znaczy, no, tak, no tamten mecz już był, no nie możemy go rozpamiętywać w nieskończoność, trzeba zapomnieć, skoncentrować się na tym, co jest przed nami i jechać i no po prostu, no jedziemy w każdym meczu skoncentrowani maksymalnie jak się da i walczymy o zwycięstwo, także dzisiaj kolejny mecz i kolejne ważne punkty do zdobycia.
Ten mecz. Razem z nami zawodnik drużyny z Rzeszowa, Michael Max. Michael, what do you think about your condition?
My condition is good. I'm fit and haven't crashed so far this year, so I feel good on the track. So yeah, no problem.
What could be the biggest problem in today's match?
I think that it's a good team and we should not underestimate this team, and we must be ready and race.
Okay, thank you.
Thank you.
Łaguta. Grigori, jak oceniasz swoją dyspozycję dzisiaj? Jak oceniasz ten tor przygotowany tutaj w Rzeszowie?
No, z mojej pozycji myślę, to, że będzie elegancko, to, że wszystko zapasowane i silniki na teraz na ten tor. No a po meczu poglądam, no tak wygląda tor najlepiej, niż w tym roku, będzie nie taki przyczepny. Równy, no trochę jest, no jak, no teraz najlepiej zrobiony tor, jak nie jak w tym roku.
W zeszłym tygodniu, można powiedzieć, potrenowaliście trochę z drużyną z Miszkolca. Morale wzrosły po tak okazałym zwycięstwie?
No tak, to tam był przyczepny tor na Łotwy, takie dziury, przyczepny, to elegancki był tor. To było ciężko do Miszkolca. To w Miszkolcu jest twardy tor, a teraz my zrobili u nas przyczepny. I to myślę, to my teraz potrенировались i jest zawody u nas na przyczepnym torze na Łotwy. I teraz myślę, to nasza drużyna przyjedzie najlepiej, niż w tym roku.
Dziękuję, życzę powodzenia.
Dziękuję bardzo.
No więc wszyscy uczestnicy tego meczu, zarówno zawodnicy, jak i trenerzy, patrzą z optymizmem na to spotkanie, no ale tak to zwykle bywa przed pierwszym biegiem, dopiero kolejne wyścigi weryfikują te oczekiwania, weryfikują nadzieje. Najważniejsze, że zawodnicy uważają, że ten tor jednak nadaje się do jazdy, chociaż jak widzimy, wygląda on na bardzo trudny. Na pewno będzie dzisiaj bardzo przyczepnie. No i myślę, że już te pierwsze wyścigi pokażą nam, jak będą się zachowywać na takiej właśnie nawierzchni zawodnicy. Przede wszystkim zawodnicy gości, bo to oni mają z reguły problemy z dopasowaniem się do nawierzchni. No i już pierwszy wyścig przed nami. Ustawieni zawodnicy, przypomnę, w pierwszej, w drugiej lidze od tego sezonu to już nie jest wyścig juniorów, to już jest wyścig seniorski. Zawodnicy z numerem pierwszym, drugim, dziewiątym i 10. W kasku czerwonym z numerem 10 to jest właśnie Chris Karis, jego partnerem w kasku niebieskim będzie Maciej Kuciapa, a goście w kasku żółtym Grigori Łaguta oraz w kasku białym Kostia Podżuks. To jest więc obsada tego pierwszego wyścigu.
Harris czy Łaguta? A może do tej rywalizacji włączy się również Maciej Kuciapa. Już za moment start do tego pierwszego biegu, ależ skupienie na twarzach zawodników i Grigorij Łaguta. Łaguta, on kapitalnie jeździ, nie tylko w Daugavpils, on wie, o co w tym sporcie chodzi. Terminuje również w lidze szwedzkiej, wyskoczył ze startu kapitalnie i już prowadzi zdecydowanie. Łaguta na miejscu drugim, Chris Harris. Czy będziemy tu jeszcze świadkami emocjonującej walki? Teoretycznie na takim mokrym torze powinno być miejsce do ataków, ale to może w troszkę późniejszej fazie zawodów. Na razie prowadzi Grigorij Łaguta przed parą rzeszowską. No ciężko, ciężko będzie dogonić zawodnika z Daugavpils. Rozciągnęli się teraz zawodnicy. No i czy jeszcze w tym biegu będą emocje? Wygląda na to, że będziemy mieli 3-3 na dobry początek tego spotkania. Kostia Podżuks to jest jeden z tych zawodników drugiej linii, którzy jeżdżą u siebie, ale na wyjazdach są cieniem zawodnika, tak można powiedzieć. Zresztą taka jest ta drużyna Lokomotivu, że traci sporo na wyjazdach. No i nic już nam się tutaj nie zmieniło. Wyścig kończy się remisowo 3-3. Grigorij Łaguta, ale widać było, jak wystrzelił spod taśmy. To jest duża sztuka wystartować tak optymalnie, a on już na dojeździe do pierwszego łuku miał przecież sporą przewagę. Łaguta, Harris, Kuciapa, Podżuks, 3-3 wynik biegu. No i oczywiście wynik meczu jest także remisowy 3-3. Nie może być inaczej. I powtórka. Wszystko rozstrzygnęło się po starcie. Grigorij Łaguta okazał się nieuchwytny i przywiózł pewnie bardzo 3 punkty do linii mety. Bieg drugi to oczywiście wyścig juniorów. Maksim Bogdanow, Artiom Łaguta, Dawid Lampart, Ludwig Lindgren, a więc bardzo ciekawie zapowiadająca się konfrontacja. Maksim Bogdanow tydzień wcześniej w Lendawie uczestniczył w rundzie kwalifikacyjnej indywidualnych Mistrzostw Świata Juniorów i wygrał ją, ale też obsada tamtych akurat zawodów w Lendawie była dosyć przeciętna. Łagutę zobaczymy już w najbliższą niedzielę w Gdańsku w równoległej rundzie kontynentalnej. Tego samego dnia Dawid Lampart walczyć będzie o awans do następnej rundy w chorwackim Goricie. A więc bardzo ciekawa konfrontacja juniorów. No i jeszcze Ludwig Lindgren, bardzo dobry występ w lidze angielskiej w barwach Wilków z Wolverhampton. 7 punktów i 3 bonusy w 4 startach. Jak na juniora to naprawdę bardzo dobry wynik. Artiom Łaguta, młodszy z braci w kasku białym, podjeżdża do taśmy. On, jego brat Grigory i Maksim Bogdanow to są te trzy najważniejsze żądła, najlepsi zawodnicy drużyny z Daugavpils. Łotysze, o czym wspominaliśmy już w dzisiejszym programie, pokonali u siebie Speedway Miszkolc bardzo wysoko, no ale na wyjazdach przegrali i w Grudziądzu, i w Rybniku. Bardzo ważna już ta pierwsza konfrontacja. Kask żółty to Bogdanow, czerwony Lampart, w kasku białym Łaguta i w kasku niebieskim Lindgren. Równy start, ach, troszeczkę w kasku żółtym Bogdanow pokpił sprawę, za szybko puścił sprzęgło, nie dociągnął przedniego koła i widać było, ruszył na takiej półświecy i jedzie dopiero na trzeciej pozycji, a prowadzi Artiom Łaguta. On z kolei wystartował bardzo dobrze. Dawid Lampart jednak atakuje, jedzie wąziej, pokonuje wiraż, no i proszę, już jest za Artiomem Łagutą koło w koło. No i tu będzie bardzo, bardzo ciekawa rywalizacja. To już jest drugi łuk kolejnego okrążenia. Artiom Łaguta nadal pierwszy w kasku czerwonym. Cały czas konsekwentnie Dawid Lampart trzyma się swojego rywala, ale musi uważać, bo Bogdanow zbliża się do niego. Ludwig Lindgren daleko z tyłu. Bogdanow za Lampartem, Łaguta coraz pewniej z przodu. I Bogdanow, widać jak napędza się po szerokiej i ścina do krawężnika, ale Lampart jest bardzo czujny. To jest przecież, przypomnę, rekordzista toru w Rzeszowie. Łaguta, Lampart, Bogdanow i Lindgren. A więc ten wyścig kończy się zwycięstwem gości 4-2. Ładny pojedynek, chociaż nie doszło do wyprzedzeń. Artiom Łaguta
W wyścigu numer 2 zwyciężył Artiom Łaguta, drugi był Dawid Lampart, trzeci Maksim Bogdanow, a czwarty Ludwik Lindgren.
bardzo dobrze wystartował i dowiózł pewne 3 punkty. Dawid Lampart tak mniej więcej do połowy biegu mu zagrażał, potem bronił drugiego miejsca przed Maksymem Bogdanowem, a Ludwig Lindgren nie włączył się do tej rywalizacji.
Zwycięzca tego wyścigu Artiom Łaguta uzyskał czas 67.
4-2 dla gości i oni prowadzą 7-5. Tutaj widać tą półświecę, z której ruszył zawodnik w kasku żółtym, a więc Maksim Bogdanow. I to go kosztowało stratę tych cennych na starcie ułamków sekund. A tu zobaczymy, jak wygina się, jak pracuje, jak balansuje ciałem Artiom Łaguta. Ten chłopak naprawdę bardzo dużo już potrafi.
Sponsorem transmisji jest Zakład Ceramiki Budowlanej Hadykówka. Jedyny w Europie producent w pełni ekologicznej ceramiki budowlanej.